Ale moi drodzy, witam was serdecznie. Czemu jesteśmy 2 dni przed nutą? Otóż przygotowałem dla was taką jedną niespodziankę. Będą dwie piosenki, nie jedna. Jutro będzie piosenka również o godzinie 20, a za 2 dni, tak jak jest napisane 17 grudnia, będzie piosenka Zielone 2. Nic więcej na temat tej piosenki, która będzie jutro, nie chcę zdradzać. Po prostu ją wrzucę, będzie się działo, co się ma dziać. <laughs> Jak widzicie, jestem ubrany w outfit, na którym byłem ubrany właśnie na Zielone 2, żeby było tematycznie. Nie mogę się doczekać już premiery, bo naprawdę był to mój najdroższy teledysk, na który wydałem tyle pieniędzy, że na 90% mi się to nie zwróci, ale przy realizacji był taki fan i znowu takie wspomnienia, że było warto. A dla osób, które tak czekają i które myślą, że Palion podwalił nutę, no niestety nie tym razem. Bicik kupiłem normalnie, nutka została nagrana z koderem, nikim się nie inspirowaliśmy, także wszystkie piosenki, które tam piszecie sobie w komentarzach, zostawcie dla siebie. A ja was zapraszam i jutro, i za 2 dni, przede wszystkim na Zielone 2. Trzymajcie się i na razie. Red flag! Jeśli ciebie nie znam, a rzucałeś green. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium, wielkie jak Rzym.